Chichotam tylko z tego, nie płaczę. Nieobyczajny żaden stąd gest. Młody inaczej, piękny inaczej. Wszystko już trochę inaczej jest. Na ring bokserski ciągnąć mam prawdę? Przegram i biedy sobie napytam. I tylko lejdy, piękna jak dawniej. Powiedz inaczej, dyńka rozbita. Ona jest z innej lepiona gliny i otoczona też lepszą troską. Znów osiemnaste ma urodziny, czterdziesty ósmy raz z rzędu. Bosko. Grunt, że obojgu nam jest przyjemno, tak więc nie warto psuć tego trybu. Setny raz także uczci je ze mną, jak nastolatka. Mam inny wybór?